Jak wykasować klocki hamulcowe w BMW G02 X4? Oczywiście należy je wymienić również czujnik zużycia klocków na nowy. Trzykrotnie naciskamy start. Jak widać, termin minął wymiany. Przeklikamy sobie menu, wracamy na przebyte kilometry. Przyciskiem BC trzymamy aż do pojawienia się menu z kasowaniem. Cały czas trzymamy. Jak widać, pojawiło się reset możliwy. Znowu długo przyciskiem BC przytrzymujemy. Pojawiło się zapytanie, czy zresetować. Jeszcze raz trzymamy przycisk długo BC. W tym momencie puszczamy. Klocki hamulcowe na przedniej osi zostały wykasowane.